Witajcie na kanale Monia Gotuje. Dzisiaj instrukcja, jak zrobić ciasto na pizzę i jak przygotować pizzę. Tutaj w dzieży robota mam już przygotowaną mąkę, mąka 00, do której dodajemy soli i ciepłej wody. I to są trzy składniki, które idą na początku do ciasta. I wyrabiamy. Wyrabiamy, aż się połączą wszystkie składniki i później, jak już ciasto się zarobi, czyli ta mąka cała, wszystko będzie już takie wyrobione, dodamy, jeszcze dolej trochę wody, dodamy oleju. Oliwy z oliwek albo zwykłego oleju. I będziemy w sumie wyrabiać robotem ciasto minimum 10 minut. Tyle trzeba wyrabiać. A nawet można i 15 minut. Im dłużej, tym lepiej. Wszystkie składniki macie wyświetlone na ciasto, na pizzę na początku filmu. O, i tutaj już dodałam oleju, tylko teraz troszeczkę jest poślizg i ciasto dalej się wyrabia. Ciasto już mamy wyrobione. Teraz jeszcze je troszeczkę tak porozciągam, powyrabiam packą, a później przełożę jeszcze na stolnicę i będę wyrabiać ręcznie. Ale ciasto najpierw zostawiam do wyrośnięcia minimum na godzinę, aż podwoi swoją objętość. Do pieczenia pizzy używam mąki 00 włoskiej. To jest mąka specjalna przeznaczona do wypieku pizzy i na niej najlepsza pizza wychodzi. Teraz ciasto jak już wyrosło, wyrabiam na stolnicy. Jest piękne, wyszło, eleganckie. Ciasto jest eleganckie. Ja tutaj mam ciasto, przygotowałam z kilograma mąki. Kilogram mąki 00, więc dlatego jest dość sporo go. I z takiego ciasta mi wychodzą 4 średnie pizze z takiej porcji. Czyli ja mam kilogram mąki, na kilogram mąki daję łyżkę kopiastą soli i dwie saszetki drożdży instant. Czyli w jednej saszetce jest bodajże 7 gram drożdży, no więc w sumie wychodzi 14 gram drożdży. I na to przychodzi na pół kilo idzie 300 ml wody, czyli na kilogram idzie mąki 600 ml wody ciepłej.
Już tutaj mam uformowane ciasto i teraz podzielę je na 4 porcje mniejsze i uformuję kulki. A później z tych kulek będę formować już pizzę. Dzięki, że oglądasz film. Zapraszam Cię na moje inne przepisy, na mój kanał Monia Gotuje. Cały czas pojawiają się nowe przepisy, nowe filmy, także zapraszam, zachęcam i zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Zostaw mi suba, będę bardzo wdzięczna. Każda subskrypcja umożliwia mi dalszy rozwój kanału. Także pamiętaj, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału. Teraz formujemy kulki z tych części, które wycięliśmy z ciasta i potem będziemy formować pizzę. Kulki mamy gotowe. Praktycznie jeszcze dwie. Troszeczkę przerobić je. Tak. I potem boki zawijamy do środka, żeby takie ładne się gładkie zrobiły, okrągłe w wierzchu. Jeszcze troszeczkę je pokręcimy, żeby takie były fajne, okrąglutkie, jak w pizzerii. Ścieramy na grubych oczkach ser żółty, mozzarellę.
I teraz formujemy pizzę. Ja to robię na papierze do pieczenia, bo jest mi tak wygodniej. I potem razem z papierem ściągam tą pizzę na rozgrzaną blachę. Bo pamiętajmy, że pizza zawsze się piecze na rozgrzanej blasze albo na kamieniu. Ja mam taką grubą blachę żeliwną i ją najpierw nagrzewam w maksymalnej temperaturze w piekarniku, ile fabryka dała. Tak ustawiamy piekarnik na fulla. I jak się rozgrzeje taka blacha, to razem z tym papierem ściągam taką pizzę na taką gorącą blachę i wkładam do piekarnika. Tutaj najpierw ręcznie trochę rozciągłam sobie tą, że tak powiem, tą pizzę, tą kulkę. Troszeczkę rękami porozciągałam. No a teraz już sobie pomagam wałkiem. No niestety nie umiem jeszcze tak w powietrzu super obracać pizzą, jak to robią pizzermeni we Włoszech. Więc sobie pomagam wałkiem, ale to nic się takiego nie dzieje, że się robi wałkiem. Też można. Byleby ładnie uformować placuszek, żeby był fajny, zgrabny. I naokoło trzeba taki delikatny rancik zrobić. Jeszcze ręcznie sobie ją troszeczkę uformuję. Zrobię ten <clears throat> rancik, tak jak mówiłam, taki delikatny, żeby sos nie wypływał z pizzy, nie spłynął. O, taki delikatny rancik się robi. No i będzie praktycznie uformowana. Przypominam, jak masz ochotę, zostaw mi subskrypcję na moim kanale Monia Gotuje. Będzie mi bardzo miło i będę mogła się dalej rozwijać. Z góry dziękuję za każdą subskrypcję. Pizzę mam uformowaną i teraz mam sos do pizzy, który już widzieliście w poprzednim filmie, jak robiłam pizzę. Robię go z pasaty, do której dodaję troszkę oleju z oliwek, sól, pieprz, czosnek, świeży bądź granulowany, oregano, bazylia i już sos jest gotowy. I takim sosem polewam pizzę, na to daję startą mozzarellę i jeszcze daję mozzarellę w kulce, urywam po kawałeczku, układam na pizzy.
No wiadomo, że na pizzę już dajemy takie składniki, jak nam pasuje, jaką pizzę lubimy. Może być margarita, czyli tylko z sosem i z serem. Może być z szynką, z oliwkami, z tuńczykiem na przykład. No wersji jest dużo różnych. Z jednej strony robię pizzę taką z pomidorkami wegetariańską, bez wędliny, a z drugiej strony daję szynkę. I to będzie pizza taka dwa w jednym. I wkładamy pizzę do piekarnika. Tu mam właśnie tą rozgrzaną blachę. Ściągam sobie tak razem z papierem pizzę. Jest to bardzo wygodna metoda. I wkładam do piekarnika, oczywiście nagrzanego na full. I piekę około 10 minut. I tak formujemy kolejną pizzę. Dajemy sobie oczywiście dowolne składniki. Pizza jest przepyszna. Wychodzi naprawdę, także polecam taką metodą robić. O, tutaj już mam sosik, serek i tu będzie już cała z szynką. Dzięki, smacznego i do zobaczenia.